Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Paweł, towarzysz Gugała, uśmiech na twarzy mojej, a być może i waszej zagości, bo pojawi się coś, na co wszyscy czekaliśmy od rybomanii w zasadzie. A mowa tutaj o boksach <laughs> okoniowych Champion, które na rybomanii miały swoją premierę. Są to pierwsze przynęty gumowe od Champion Fishing z pracowni Zadasiowego Lochu, które pojawiły się w sprzedaży. Jakiś czas temu już o tym anonsowaliśmy, że szykujemy, że będzie, że to, że tamto. Życie <laughs> płata różne figle. Nie zawsze da się wszystko tak szybko przygotować do sprzedaży, jakbyśmy chcieli. A to proces produkcji, a to procesy dostaw gdzieś tam zakłócone, poplątane, pomieszane. No i ze wszystkim się tak schodzi, jak to się mówi. Siemano, Adriano.
Dzień dobry, szczęść Boże.
<laughs> Bóg zapłać i z Panem Bogiem.
Co to za jakie gumoleum?
Gumki Championa, one były na Rybomanii, miały premierę. Słuchajcie, boksy wyglądają tak, że... O, a czemu mi się odkręciło? A to możemy tak zrobić. Nie, nie widać. Tak widać? Tak widać?
Widać mnie, nie widać.
Tak widać. Widzę czy nie widzę? O, jest. Tekturowe opakowanie. W środku mamy 50.
W gratisie, przypomnij. Tekturowe opakowanie.
<laughs> Tak, tu można przekleić i prezent dla teściowej dać jakiś tam z naklejką I love you. I love you to w ogóle wiesz, jakie są trzy podstawowe słowa po angielsku, gdzie dogadasz się po prostu wszędzie i musisz te słowa znać.
Nie. Nie. Powiem.
I love you, Marlboro i Coca-Cola. Jak macie opanowane te trzy słowa po angielsku, świat stoi przed wami otworem. Nie wiem którym otworem, ale stoi. Więc tak, w boksie przynęt jest 50 modeli. Zaraz powiemy o modelach. Czemu to mi się tak te Hollywood przekręca? O, wypoziomuj, wypoziomowało. Czekaj, skąd wyjąłeś? Stąd? Stąd.
Nie, to ja z kieszeni miałem takie jedno.
<laughs> Znalazłem w trawie.
Dobra, pomogę ci.
No to wysyp.
Bo ty jednoręki bandyta jesteś, o.
Tak. Słuchajcie, dżdżownica. Dżdżownica, temat znany. Ogólnie boks nazywa się boks okoniowy Champion, ale to nie tylko okoń, bo to także pstrąg potokowy, bo to także klenik, jazik, może być też tęczak albo jakiś białoryb. No, na przykład pod pstrąga potokowego czerwony, turlany, z nurtem podany.
Płoteczkę też na to przeskrobesz.
Jest zakaz stosowania żywych przynęt na spinning, na przykład na rzekach pstrągowych, krainie pstrąga i lipienia.
Natomiast już imitacje można jak najbardziej używać, tak? Uzbroić na krótkim haczyku i gdzieś tam z nurtem spławiać, czy w poprzek rzeki, w półtoni animować taką właśnie dżdżowniczkę gdzieś tam spływającą, zniesioną po deszczu, czy która gdzieś tam wyszła z kępy trawy i pech chciał, że się potknęła i wpadła do rzeki i spływa z nurtem, a ryby rzeczne zbierają i zjadają. Więc pierwszym modelem przynęty, który jest w boksie, jest to dżdżownica. Oprócz dżdżownicy, a tak patrzę, modeli jest 1, 2, 3, 4, 5 modeli. 5 modeli po 10 gumek, 50 gumek jest w pakiecie. Teraz pokażę Wam kolejny model gumy. Czekajcie, jakiś taki kolor podobny zupełnie w zasadzie do niczego.
To mi się nawet podoba, zobacz, jak się pięknie wije.
Pokaż.
No jak żywe robicie.
To z kieszeni go wyjąłeś. O, ja pierdzielę.
No nie, no to ewidentnie zobacz, no przecież to jest żywe.
Natura nas skopiowała. Wiecie, to Adaś sam wymyślił dżdżownicę, a natura go skopiowała i się okazuje, że pod kępami traw też są dżdżownice. <laughs> Drugą taką przynętą jest taka pijaweczka. Pijaweczka, taka spłaszczona larwa, też fajna, zbrojona na krótko, na przykład na bocznym troczku, na dropszociku, na czeburaszce, na klasycznej główce jigowej. Z takim ogonkiem spłaszczonym można już sobie tam pobujać, pokusić na przykład okonie. Trzecią przynętą, którą mamy w pakiecie, to jak ja już sobie prawie.
Mogę ci pomóc może jakoś. Mogę trzymać ci to Hollywood. No dobra, daj tego.
A, dobra, chcesz podtrzymać mi, to jak ty mnie trzymasz, to ten.
Raz, dwa, trzy.
Zauważcie, że większość przynęt jest dwukolorowych. Nie wiem, czy to będzie widać na kamerze. Są i z brokacikami,
Wiesz co, musimy wziąć kawałek karteczki.
są bez brokacików.
O. I teraz będzie o.
Widać? Dwa kolory.
Water Lux.
Są dwukolorowe. Widać dwa. O, z odcieni jaśniejsze, ciemniejsze. To samo tutaj w przypadku tej pijawy.
Czekaj, o.
Też są dwukolorowe. Kolejną przynętą jest taka larwa ważki.
No czekaj, bo ja tak ty do góry, ja do dołu i na odwrót.
Ja to co, nie możesz tu złapać?
No ale
No jak ty nagrywasz?
widzę, że to jest takie łapanie jak Tomka.
Więc larwa ważki też na malutkim haczyczku, dwukolorowa przynęta i gdzieś tam bujanie w toni. Fajna przynęta pod wszystko w zasadzie. Okoń, kleń, jaś, pstrąg potokowy, tęczak. Jakiś białoryb też się skusi, agresywny leszcz jak najbardziej może puknąć w to. Są i takie brudaski, są jasne, są takie herbatka z piep. O, patrz, ta się nastroszyła jak ten.
Skorpion.
Zaraz ugryzie nas ten w oko.
W oko. Trzecią, czy nie, czwartą przynętą, która jest w boksie, jest to malutki raczek.
Rak nie burak.
Raczek nieboraczek. Szczególnie na okonie fajna przynęta. Wszędzie w łowiskach, szczególnie w wodzie stojącej, gdzie mamy okonie w łowisku, jak najbardziej. Taki maluteńki raczek, no i on to ma ze 4 cm. Dwukolorowy, kilka raczków jest też. Zbroimy tu za odwłoczek na krótkim haczyku i sobie możemy z opadu bawić się.
Cyk, cyk, cyk.
<clears throat> I ostatnia przynęta to jest żaglik. Nasza, tak, jedna z naszych autorskich gumek, wymyślona przez Adasia, wyprodukowana w lochu.
To jest to na pewno mi najbardziej się podoba.
Czekaj, tu taki, o, takie białe. Białe, troszeczkę złapał innych kolorów. Ten biały się odbarwia najbardziej, inne to tak nie chcą. Klasyczne kopytko 4,5 cm z takim przewężeniem tutaj żagielkiem na dole. Fajnie pracuje. No tak,
Co tu powiedzieć?
co więcej można powiedzieć? Na czeburaszce czy na klasycznej główce jigowej jest taki transparentny z lekkim takim brokatem fiolet wpadający. Jest taki seledynek, żaglik. Także kopytka z pracowni Champion Fishing dostępne tylko u nas do kupienia, nigdzie indziej. I to w zasadzie tyle. 50 gum w jednym boksie. Cena chyba 89 zł z tego co pamiętam. Autorskie, handmade'owe odlewanie naszych przynęt wprost z Adasiowego lochu. W takim boksie macie wszystko, co jest potrzebne, żeby złowić pstrąga, klenia, jazia, okonia. W każdych warunkach, niezależnie czy to jest rzeka, woda stojąca, czy woda jest czysta, czy trącona. Boczny trok, czeburaszka, dropshot, klasyczne jigowanie. Każda metoda dostępna do łowienia takiego ultralightowego pozwoli Wam tymi przynętami złowić rybę. W zasadzie na ten moment nic tutaj więcej nie potrzeba, żeby no, trzeba kupić sobie kilka główek jigowych. I wędkę, i kołowrotek, a samochód.
No i wędkę mieć. I korowrotek. I zezwolenie.
Ale jakby kompletny boks przynęt 50, który wrzucacie sobie do pudełka i na jakiś czas Wam wystarczy. Jeżeli z tym boksem nie złowicie okonia, to znaczy, że albo go w łowisku nie ma, albo nie żerują. Także jest to przygotowane w 100% gotowe do tego, żeby z powodzeniem iść nad wodę, złowić rybkę. Teraz tylko musicie wyrabiać normę, podpisywać listę. Mam nadzieję, że te przymrozki się niedługo skończą, bo one całą robotę psują. Już przed przymrozkami tam nawet okonie dało się fajnie połowić, a przez to trochę tam teraz odcięło Ale najlepszy przed nami, sezon dopiero się rozkręca. Także boksik będzie dostępny stacjonarnie w Józefowie na ulicy Piłsudskiego 16a. Podlinkuję go Wam w pierwszym komentarzu pod filmem, tak żeby łatwiej Wam było znaleźć. Subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Zostawcie łapkę, komentarz dla zasięgu. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego.
Cześć.
Dziękuję, Adriano, siemano.
No masz jeszcze tego. Champion, champion, champion.
Champignon.